Witam, dzisiaj sporządzam oprysk na bazie drożdży przeciwko chorobom grzybowym. Będę opryskiwał tutaj w szczególności pomidory. No i sporządzenie takiego oprysku jest, jest, można powiedzieć, banalnie proste, bo potrzebujemy świeże drożdże, takie, które mają jeszcze termin przydatności do spożycia. I potrzebujemy tych drożdży pięćdziesiąt gram na pięć litrów wody, czyli można powiedzieć taki standardowy, standardowy opryskiwacz pięciolitrowy. Potrzebujemy pół kostki drożdży. Drożdże wrzucam do wody. Woda jest ciepła, żeby drożdże szybciej zaczęły pracować. Co to znaczy ciepła? No taka, która ma mniej więcej powiedzmy od dwudziestu do, do trzydziestu kilku stopni. Ważne, żeby nie przekroczyć temperatury trzydziestu ośmiu stopni Celsjusza, ponieważ powyżej tej, tej temperatury drożdże giną. I do wody z drożdżami dodaję cukier, taka płaska łyżeczka, żeby te drożdże zaczęły jeszcze szybciej pracować. Wystarczy teraz dobrze to wymieszać i poczekać, aż, aż zacznie, zaczną te drożdże tutaj pracować, zaczną fermentować. Co jeszcze do tej ciepłej wody, ona jest też istotna z tego powodu, że w zimnej wodzie drożdże się wolniej rozpuszczają, trudniej się rozpuszczają i mogą później, później po przelaniu do opryskiwacza mogą zatykać jego dyszę. Tutaj zamiast, zamiast cukru możemy dodać zamiennie miód. Tak jak ktoś słusznie zauważył we, we filmie, kiedy drożdże stosowałem do, do podlewania ogórków, zamiast cukru można użyć miodu. Podejrzewam, że, że nawet będzie to bardziej, bardziej ekologiczne. I tutaj ilość wody, w której rozpuszczam, to jest mniej więcej pół litra. Czyli proporcje, jeszcze raz wracając do tego, do tego filmu, proporcje są tutaj takie same. Tam rozpuszczałem stugramową kostkę, rozpuszczałem w jednym litrze wody. Tutaj rozpuszczam pięćdziesięciogramowo, pół, pół, pięćdziesiąt gram drożdży, czyli pół kostki drożdży rozpuszczam w pół litra wody, bo proporcjonalnie tej wody będzie do oprysku przeznaczone mniej. No dobrze, niech tutaj te drożdże, drożdże pracują, a ja wytłumaczę, o co tutaj chodzi i dlaczego te drożdże działają i mają prawo działać.
I tak, ja zaczynam opryskiwać pomidory gdzieś tak koniec czerwca, czerwca, początek lipca, ponieważ wcześniej przez kilka lat uprawy nie zauważyłem, żeby, żeby zaczynały się pojawiać choroby grzybowe wcześniej niż na początku lipca. A jeśli na przykład ktoś jest zainteresowany, czy też sprawdza sobie kalendarz księżycowy, to można znaleźć w kalendarzu księżycowym takie informacje, że na przykład w tym miesiącu, w lipcu, choroby grzybowe będą szczególnie atakować dopiero, dopiero po połowie miesiąca, więc, więc jak u mnie to się sprawdza i zaczynam pryskać, zaczynam stosować ochronę dopiero, dopiero koniec czerwca, początek lipca. No i właśnie, co z tymi drożdżami, jak, jak to w ogóle działa i dlaczego, dlaczego działa? I tak, choroby grzybowe y, pojawiają się najczęściej tutaj na liściach. Y, mogą również pojawiać się na łodygach, później na owocach. Wiadomo, każdy słyszał zaraza ziemniaczana i tak dalej. Y, no i właśnie, opryskujemy drożdżami liście, łodygi, także tutaj kwiaty, czy też jeśli już są to owoce. Drożdże również należą do królestwa grzybów. I one, jeśli znajdą się tutaj na liściach, zaczynają się namnażać i tutaj przejmują dominującą rolę na tych liściach. I przez to choroby grzybowe, różnego rodzaju grzyby, patogeny, mają utrudniony, utrudniony tutaj dostęp, utrudniony rozwój na liściach pomidorów, z tego względu, że tu już miejsce zajęły właśnie drożdże, które się masowo, masowo namnażają i dominują. I można powiedzieć, że to jest nawet, jest takie wytłumaczenie, jest nawet logiczne, no bo te choroby grzybowe po prostu nie mają miejsca, nie mają gdzie się, gdzie się później namnażać. Z tym, że trzeba pamiętać również, że takie opryski drożdżowe to jest, to jest tylko i wyłącznie profilaktyka, czyli opryskujemy, kiedy jeszcze te choroby grzybowe, kiedy grzyby różnego rodzaju zarazy się na roślinach nie pojawiły, no bo kiedy, kiedy one już się pojawią, no to takie opryski mogą z drożdży, czy też z innych ekologicznych sposobów mogą tutaj niewiele pomóc.
Bo chodzi o to, żeby, żeby te grzyby po prostu się tutaj nie pojawiły. Jeśli już się pojawią, no to, no to będzie ciężko je tutaj ekologicznymi sposobami usunąć. Chyba że rzeczywiście było, byłyby to początki, ale to trzeba, trzeba wtedy już być bardzo uważnym i sprawdzać, czy na liściach nie pojawiają się jakieś podejrzane plamy i wtedy, wtedy szybko, szybko interweniować. Co do jeszcze do tego oprysku, no to stosuję powiedzmy raz w tygodniu, raz na dziesięć dni. No i najlepsze, najlepsze rezultaty przynosi w tunelu foliowym po prostu. Po pierwsze, wiadomo, warunki atmosferyczne, tutaj nie pada, więc nie ma tego ryzyka, że oprysk zostanie zmyty z liści przez deszcz. No a druga sprawa, że w tunelu jest cieplej niż na dworze i te grzyby, przepraszam, drożdże tutaj w ciepłych warunkach będą się szybciej namnażać, będą, będą się szybciej rozwijać. Jeśli kiedykolwiek sto-, wcześniej stosowaliście jakieś substancje chemiczne, opryski chemiczne przeciwko, przeciwko chorobom grzybowym na pomidorach czy też na innych roślinach, to zawsze tam jest w ulotce napisane, żeby po upływie mniej więcej tam od dziesięciu do czternastu dni oprysk powtórzyć, z tym, że powtórzyć go inną substancją, żeby te choroby grzybowe, te grzyby nie uodporniły się na, na ten pierwszy oprysk. Zawsze lepiej powtórzyć jest drugi oprysk inną substancją i tutaj jest w przypadku oprysków ekologicznych, nie mówimy tylko tutaj o, o oprysku z drożdży, który zaraz będzie wykonywany, ale in, o innych opryskach. Warto powtórzyć właśnie po tych, no mniej więcej dziesięć czternaście dni to maks, a najlepiej raz w tygodniu pryskać, szczególnie w gruncie. Po tym terminie powtórzyć oprysk, ale zastosować jakąś, jakąś inną substancję, jakiś inny oprysk ekologiczny. No i co tam, co ja mogę polecić, na przykład oprysk z czosnku, czy też, czy też ze skrzypu, bardzo dobrze działa. Także, także to można stosować, można powiedzieć zamiennie, żeby te po prostu choroby grzybowe na nasz oprysk, w moim przypadku tutaj z drożdży, się nie uodporniły.
Co do jeszcze tutaj do, do oprysków, no to tutaj w tunelu foliowym pryskam sobie rano, kiedy jeszcze nie ma dużego słońca, zaś w gruncie opryski wykonuję wieczorem i, i już tłumaczę dlaczego. Chodzi o to, że jeśli bym opryskał wieczorem tutaj w tunelu, to liście mogłyby do nocy nie obeschnąć i przez całą noc być mokre i to wtedy, wtedy zwiększamy w ten sposób ryzyko wystąpienia chorób grzybowych, nawet, nawet mimo to, że, że już opryskaliśmy drożdżami. Lepiej, lepiej, żeby te drożdże tutaj na tych liściach obeschły i zaczęły się namnażać, niż, niż liście miały być, by być przez całą noc wilgotne. No a w gruncie, no to wiadomo, wieczorem, kiedy, kiedy nie ma ryzyka, że słońce, że słońce czasem poparzy liście, kiedy one będą mokre. No i co, i drożdże ładnie pracują. Widać, zrobiła się piana na nich, czyli, czyli fermentacja przebiega prawidłowo. Taki oprysk powinno się zrobić tego samego dnia z drożdży po ich rozpuszczeniu, bo niestety po kilku godzinach one, one przestają fermentować, przestają tracić swoje właściwości, a przecież nie o to nam chodzi. No i teraz nie pozostaje nic innego, jak, jak przelać to do opryskiwacza. Dobra, drugą połowę kostki zostawiam sobie na, na wieczorny oprysk, na, na pomidory w gruncie. Opryskiwacz. Najpierw wlewam, najpierw wlewam drożdże, a teraz uzupełniam to wodą. No, mam baniak, baniak pięciolitrowy. Coś wody jest troszkę mniej, bo uzupełniam do, do pięciu litrów. A wiadomo, tam już było woda, drożdże rozpuszczane były w, w pół litra wody.
I tu też ważne, żeby woda była ogrzana. Ona już trochę, trochę postała w butli, zdążyła się nagrzać. Bo jeśli byśmy teraz do tych fermentujących, pracujących drożdży wlali zimną wodę, taką z sieci wodociągowej, no to niestety wszystkie te procesy zostaną zahamowane i, i oprysk będzie działał, ale, ale po prostu wolniej, bo te, te procesy znowu będą musiały zaczynać się od początku. No i jeszcze co do wody, to najlepiej oczywiście jakby to była deszczówka. Jeśli z sieci wodociągowej, to najlepiej, żeby kilka godzin odstała, żeby pozbyć się tego, tego chloru i tak dalej. I tak jak wspomniałem, opryskuję całą roślinę, liście, łodygi, kwiaty. No i w miarę możliwości również staram się opryskiwać liście od spodu. Bardzo często właśnie choroby grzybowe pojawiają się na, najpierw na spodniej stronie liści. Taki oprysk to podwójna korzyść dla pomidorów. Po pierwsze, tak jak już wcześniej wspominałem, profilaktyka w zwalczaniu chorób grzybowych, a po drugie, no to jest taki praktycznie taki sam, taka sama mikstura, jak sporządzałem w przypadku tego filmu z dokarmiania ogórków drożdżami. Tam się ktoś pytał, czy to można wykorzystać pod inne rośliny i, i oczywiście jak najbardziej, właśnie pod pomidory również można podlewać yy, taką miksturą. No i właśnie tu jest ta korzyść, że działa tak samo, te, te drożdże działają tak samo jak w przypadku ogórków, czyli yy, są dobrym stymulatorem tutaj wzrostu, yy, ponieważ yy, pomagają pobierać roślinie niezbędne składniki pokarmowe, czy to z gleby, czy, czy jeśli tutaj będą na przykład pomidory zasilane jakimiś nawozami dolistnymi. Drożdże mają właśnie takie działanie, że, że pomagają lepiej i wydajniej pobierać te składniki pokarmowe. Rośliny po prostu będą lepiej odżywione. A wieczorem, kiedy już nie ma dużego słońca, opryskuję pomidory w gruncie. Chodzi o to, żeby, żeby czasem nie doszło do poparzeń słonecznych, gdyby tutaj woda z opryskiem drożdżowym została na liściach, przyszłoby duże słońce w ciągu dnia, doszłoby czasami do uszkodzeń liści. Poza tym wieczorem zawsze ten wiatr jest, jest trochę mniejszy, więc nie będzie tutaj oprysk uciekał nigdzie. I opryskuję podobnie całe rośliny. W miarę możliwości staram się również opryskać spodnie strony liści. Jeśli chodzi o porę pryskania wieczorem, to musimy sobie tak wypośrodkować, żeby tego słońca już nie było yy, za dużo. Powiedzmy, że chyliło się ku zachodowi, ale żeby te rośliny jeszcze zdążyły nam do nocy obeschnąć. I oprócz, oprócz pomidorów opryskuję sobie także również ogórki. Tutaj troszkę to pomoże na, na wszelkie rodzaju, wszelkiego rodzaju choroby grzybowe ogórków, jak, jak mączniak. To działanie jest takie same, czyli grzyby yy, chorobotwórcze nie będą mogły się rozwijać, gdyż liście będą pokryte drożdżami, które będą tutaj przynajmniej powinny na liściach dominować i nie pozwolić na to, żeby rozwijały się grzyby chorobotwórcze.